Gram na Fiorę z Conquerorem, więc będzie ciekawie.
5,
Bardzo ciekawie będzie.
3, w sumie git. 6,
Nie mam chwilowo kamerki, bo nie mam jej podłączonej, a poza tym nawet nie wiem, gdzie ona jest, bo musiałem, bo monitor był zmieniany, więc...
1. I guess. Chociaż tu jest taka moja rzecz.
A i tak musicie mi wybaczyć, a i tak jest ciemno, więc i tak byście mnie ledwo co widzieli w sumie.
3, 2,
Tak naprawdę.
1. No i to się źle skończyło u mnie, kurwa. Oj. Stało się gówno.
Listen up. If any of you don't die out there, I might have work for you.
Mam teraz trochę mniejszy główny monitor, więc będzie mi się trochę śmiesz, będzie mi się trochę inaczej grać, muszę się przyzwyczaić.
2,
Welcome to Summoner's Rift.
Muszę się przyzwyczaić na chwilę do nowego monitora, bo w moim monitorze matryca szczeliła, a miałem monitor 27-calowy.
3, 4.
I teraz się muszę przyzwyczaić do mniejszego monitora.
30 seconds until minions spawn.
O kurwa, 1.
Guy who makes something of himself.
To nie będzie takie proste.
5. I ostatnie na końcu będzie mi szóstka. No i kurwa nie wiem, może iść na tę szóstkę.
Będzie się śmiesznie grało troszkę inaczej. Ale i tak postaram się wygrać grę jak każdą.
Minions have spawned.
People say they don't like violence, but they all watch.
Good.
6. No i się wjebałem, cokolwiek to jest jedynką. Ja pierdolę.
Gram w Fiorę, gram z Graspem na secie, więc nie powinno to być jakoś mega ciężkie.
Koniec jedynka. Syfka, syf.
Oh, the line of people trying to take me down just ain't long enough.
To tak nie jest piosenka Sada. 5,
Chyba tradycyjne zacznę sobie z E.
And <laughs> I must have really cleaned out the division.
3, 2,
Okej. Powiedzmy, że to wygrałem.
4 i 6, no.
Albo w sumie było na równo, nie wygrałem tego.
Jak ona jak tak chciała
Everyone's got a plan till they get
Muszę wyczekać na drugi level i będzie good.
3. Kurwa, dobra, 1. 5, 1,
Okej, to na pewno wygrałem.
6,
Jakbym miał trzeci level, to w ogóle bym całkowicie zdominował.
2,
CS-a nie zebrałem.
I cut
Bardzo mi się to nie podoba, że CS-a nie wysyła mi First Bloodu, bardzo mi się to podoba.
5, 6, 6, 6. Może być w sumie. Mniej więcej tak bym to ułożył.
Dzięki, że mnie zeslowałaś.
3.
You got my money.
Wczoraj ci zostało 2 AP.
1.
Jakby sflashował złoto, to i takie chyba bym mnie zabił.
2.
Ale jestem pewny.
Kurwa. 4. No całkiem za wysoko dałem tego toga. 6.
Meat.
No i chuj. Całkiem tragedia. Za wysoko tego toga dałem. 3.
Let's get to work.
Za to zaraz ją zabiję na pewno.
4.
Nie chcę flashować, bo nie chcę sobie nie flasha spalić. Ona wystarczy, że we mnie użyje W.
1.
Użyj we mnie W.
2.
Dobra, nawet nie musiała W używać.
6.
Fist, meat face.
I 5 zostało.
No miała takiego loła, że wystarczy, że cokolwiek użyła i była martwa. Kurde, ona teleportuje.
Jak ma tak myślę.
To ja muszę stąd spadać, bo ja jej nie zabiję.
Probably shouldn't have worn
A mnie będzie gonić, nie będzie mnie gonić. Dobra, to jak mnie nie goni, to pół biedy. Ja się wracam do bazy.
Be right back.
No nie.
Gotta check on some, legitimate business.
Kamisowa.
Nie teleportuję na linię, bo wave mi... Chociaż w sumie... Dobra, jednak steleportuję na tego topa.
1.
Bo ona to odpuszczowała szybko i jak nie steleportuję, to stracę parę minionów.
2.
An enemy has been slain.
4. 5. I 3. No i wyszło w miarę git w sumie. Chyba nawet idealnie.
Gotta put the stamp on him.
Chyba nawet idealnie wyszło. 2.
Tak, good.
1.
You know, my mom's a Vistani.
3.
Aha.
That's the only reason I ain't stomped you.
5.
Ja się z nimi
Play nice!
Okej.
nie chcę bić. Chociaż ja w sumie to Fiorę prawie zabiłem, ale nie chcę się tu z nimi bić.
Okej, miałem złą powiedzieć.
Ja nie muszę ten znikać z linii.
2.
Violence
Bo ten Wukong nie ma 6 levela.
business is booming.
3.
A właśnie.
An enemy.
I tak bym mnie nie zabiją.
Not a contender.
An enemy has been slain.
4. To jest piąte. No i w sumie nawet wyszło git.
3.
Only thing an honest living makes you is broke.
2. 4. Ja już chyba już podbieraj. 1. Może być.
Dobra, ja sfarmię tego jeba i się wracam do bazy.
Dziesiątka.
Ona jeszcze szóstego levela nie ma.
If you're throwing,
No, wygryź to.
Ale zastanawiam się, czy ja mogę swoją szóstkę wykorzystać na nią.
Try again.
Nie mogę chyba.
An ally has been slain.
Nie.
3.
Chciałem wykorzystać, znaczy szósty level wykorzystałem.
1.
Ale nie zabiję, choćbym chciał ją zabić.
5.
Mam zaraz siódmy level nawet.
I 2.
who's looking to lose a fight today?
Więc...
Szkoda, że nie mam flasha.
Ręką całkiem jak ten.
Bo jakbym sflashował z W, to bym ją zabił.
2.
Na 70% w sumie, bo nie wiem do końca, czy bym ją zabił. Ona teraz ma szósty level.
5.
All men want to be me.
Enemy has been slain.
Kurde, że ona mi wyszła z mojego W.
3.
Ja bym ją zabił, gdyby nie to, że ona wyszła z mojego W. Fuck my life.
1. No i tutaj wyszło tak, jakbym to wyłożył.
Busted heads!
3.
Time for a chin check.
A tu jeszcze jest? Nie.
4. 2. 1.
Oh, look, a punching bag.
No i w sumie wyszło git.
Ja chcę kanona i się wracam do bazy.
2.
Kanona nie odpuszczę. Nie wiem, czy ona mnie tą Fiora bije.
Nothing personal.
3.
A nawet mi się, ty nawet źle zripostowała.
5. Jaki baga to był
Ty nawet moje W zripostowałeś, dostałeś damage z mojego W XD.
Ja pierdolę, kapuję się.
Take your best shot.
Daj kolejne zaznaczenie.
Tu jest Kalista? Nie, to czemu ja usłyszałem jej głos?
An ally has been slain.
2. 1.
Killing spree.
Ja tu umrę. Nie, nie umrę, myślałem, że umrę.
4.
Bo nie miałem z czego zripostować tego damage'u. Dobra, i tak umrę, bo Wukong mnie zabije, a ja nie mam ani W, ani
No i chuj, no i dzieci. Unlucky. Już.
You don't even know someone until you fought them.
Q, ani nic nie mam.
4.
An enemy has been slain.
2.
Down.
Dobra, ale mam asystę przynajmniej, bo ona go zabije.
Has been slain.
Zabij go.
1, 5.
Kurwa, fuck.
1.
Jakby ona go zabiła, to byłoby worth.
1.
Ale ja będę sflashował.
I 5. No i kurwa gówno. Nie mogę tej piątki zostawić tak.
Shut down.
Szybko to się puszuje.
4. Mówiłem, że to będzie 5. Dwójka mi została.
No to fajnie, że się tej riposty używa.
No i wyszło git w sumie. Tak by było też.
You got nerve.
Idealnie. 4. 5.
Ring the bell.
2, 1.
Patrzcie, jak ona się mnie boi tą fiolką.
1. To będzie 3.
Breaker.
Kurwa. 2. No i chuj.
A ja mam 3 kile, więc ja mam wyjebane.
No i wjebałem, było dobrze.
Let's give 'em a show.
2. 5. 3. To będzie jakiś banger.
I patrzcie, ile HP ściągnąłem z tego W.
4. No i cokolwiek to jest, jest moją jedynką.
For life.
Jakbym ją zultował, to bym ją zabił, tylko nie byłem pewny co do tego R.
No o! No i kurwa, to i...
Nie byłem pewny co do tej R-ki. Czy ją kastować, czy nie.
4.
Ale za to teraz...
1.
Must be a fight.
Może i riposty.
3.
You have slain an enemy.
No właśnie. Ale ten Wukong mnie zabije, bo ten Wukong już mnie babysituje na tym topie.
2.
Chyba nie zabije.
I 5. No i jest, zamieniłbym ten kurwa pasek. Jeszcze
Killing spree. An enemy has been slain.
I hate more than people with
Guys, help me, wszyscy chcą mnie zabić.
2. 1.
Zabijesz ją tym Jonem?
4,
An enemy has been slain.
Zabijesz ją. Dobra, nice.
i 4.
Z takimi ludźmi to ja mogę grać.
No i w sumie wiesz to okej.
Ja muszę iść po pancerniaki, bo gram w tą fiolę śmieszną.
Lot better than not being the boss.
To musiał być banger. Banger to było.
Także na razie jestem zmuszony korzystać z troszkę mniejszego ekranu.
2. 3.
Ale mówi się trudno, bo nagrywać trzeba.
An ally has been slain.
4. To co się skończy. Ej, w sumie wyszło idealnie. Zajebiście.
Ja nie wiem, czy ty do końca wiesz, co ty robisz tą Fiorą.
3.
Powinnaś chcieć ripostować moje W.
1.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Kurde, nie złapałem, czy dostaję
Destroyed.
Kurwa, 3.
Bakera, szkoda.
Shut down.
You calling me out?
An ally has been slain.
No pierdolę, ale to dobre rzeczy były. To nie wyszło. Tak kompletnie. 2. 1, ale to jest
You swing on the boss? You better not.
Dobra, idę sobie zrobić kraba, bo ta Fiora za dużo sobą nie prezentuje, jak mam być szczery.
5.
Szkoda, że ten krok zrobię Infernala, Infernal dosyć fajnym smokiem byłby dla Setta akurat.
4. 1 i też.
Ale mówi się trudno i żyje się dalej.
I guess. Ja chyba powiem
Turret plating will soon fall.
innego.
Pay it!
3. 5. 2.
They called me Set the Beast Boy Bastard.
Okej.
It's Set the Beast Man Bastard.
No i wyszło tak jak było w sumie. 2.
O Jezus, umrę. Fuck, znaczy 1 za 1 się wyjebałem, więc i tak worth, ale umrę, bo ona miała autoatakiem jeszcze, kurde, zdążyła uderzyć, jak ja ją walnąłem z drugiego Q.
3.
Trochę unlucky. Jakby ona mnie nie uderzyła z tego autoataku, to bym to przeżył.
Ally has been slain.
A dostałem z true damage'u na pysk.
4.
Żony Baron Nashor? Nie, to jest jeszcze Herald.
5.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
3.
My zaraz tego Heralda idziemy zrobić.
1. I guess zamieniłbym tego tutaj byłoby jedynkę z
Oczywiście. Zaraz się tu będę widział 1 versus 2.
5.
This is the part where you
Okej, ten Wukong sflashował.
1.
Chin loss.
Każdy tyle zepsuły.
Ja bym zrobił Herolda tak bardziej na spokojnie.
4.
Nie wiem, co wy na to.
Ugh. Hey, anyone know whose teeth are stuck in my knuckles?
5.
An ally has been slain.
Strong punch
Jestem good.
5.
someone gets their face caved in.
Dobra, nie wiem, najwyżej 4. 2. Kurwa.
Boże, ty tego...
3. 2.
An enemy has been slain.
4.
An enemy has been slain.
The cracking of bones.
Double kill.
Nice.
5. I coś innego zostało.
Z takimi ludźmi to ja mogę grać.
Okej, dobra, mi wyszło zajebiście.
An
Mi wyszło takie
A
enemy has been
wolne.
Fiora ma 2-6.
slain.
Chcę zebrać ten turret z tego topa.
Mi wyszło średnie.
Your team has destroyed a turret.
Well, almost everyone.
5. 2.
Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
1, to jest spoko. I 4.
Ja mam całego Black Cleavera w bazie, więc bardzo mnie to cieszy.
Things I love. Breaking necks and fine Ionian silk.
3. No.
Like water. Yes, I got this without me.
Aj.
1.
Trzeba jeszcze ten jeden turret rozwalić, żeby otworzyć całego topa, a potem mogę zejść do swojego teamu, pomóc na midzie.
Lepszego Fiora. 4.
Czy tam na bocie.
Get punch drunk.
Kurde, najchętniej bym tak zrobił przynajmniej.
3. 5.
Ale już chyba
Team has destroyed
O! I wyszło sobie.
cały team na mnie pójdzie, a 1 vs 5 jeszcze nie mam zamiaru grać.
I wyszło ile?
Oj, sorry.
2. 1. 5.
I don't like hurting people.
1.
Ty no musiałabyś się nauczyć ripostować tą fiorką.
No i w sumie chyba tak bym to ułożył.
Bo ty niezbyt to potrafisz z tego, co ja widzę.
Every single one of them thinks they're the one to beat me.
Może być chyba.
Okay.
Dobra, ja idę bota spuszować, bo ja widzę, że wy tu chcecie grać Arama, na idzie, a ja Arama grać nie mam zamiaru.
I 2. W sumie już na razie wyszło. I 3. No i w sumie mi wyszło idealnie.
Come on, hit me.
Potrzebuję ten taret rozwalić.
4. 3.
Ale teraz zaś połowa teamu mi na bota przyjdzie, no właśnie.
5. 2. 1. I jest.
Okej, nie fajnie.
Może być.
1 vs 3 grać to nie jest przyjemne. Przynajmniej ta Fiora mnie odfleszowała. To jest moje jedyne usprawiedliwienie w sumie.
3.
Czy ja chcę Steraka?
5.
Ja gram na Mage'a i Assassina, nie wiem, czy Sterak mi coś da w tej grze.
I guess.
To se prędzej zbuduję.
4. 1. O, 1.
Takie coś było, że jak się teleportowało na kawałek, który był niszczony, to po prostu się zużywało TPK.
Może być. I 5.
Teraz już tego nie ma, bo teraz ta teleportacja działa trochę inaczej.
O, idealnie. Chyba. 5.
Dobra, dawaj, rozwalamy te... Czemu mnie ta wieża fokusuje? XD.
Your team has destroyed a turret.
Ale... Dobra, dawaj, rozwalamy ten taret. Nie wiem, gdzie jest cały team.
2. No jedynie magii z
Well, nothing by me.
Kolego, ale ty nie fokusuj, nie dawaj się fokusować.
4. 2.
You have slain an enemy. Rampage. Double kill.
3.
Okej, zabiliśmy chociaż tą Mel.
5.
Teraz za 30 sekund mamy smoka i chcemy go zrobić, czy tam zamordować.
No i w sumie chyba idealnie. 3. Chyba jest 4. Tak.
Ja Warda postawię sobie tu, bo Ward w tym miejscu jest mądrzejszy od Warda w tym miejscu.
2.
Tak przynajmniej mi się wydaje.
Jest 1.
Bo więcej osób przejdzie przez ten kawałek trawy, idąc stąd albo stąd, niż idąc stąd.
5. O, tutaj i dobrze, że się rękawice na mistrzostwa jestem za 5.
Dobra, ja mam 1500 golda w plecaku.
Też 7.
Between takedowns.
Teraz ten ward raczej ci jest na tej dziurze niepotrzebny w tym miejscu, coś tak sądzę.
5.
Ja potrzebuję Overlorda zbudować, bo ja potrzebuję mieć więcej true damage'u z W, a Overlorda mi więcej true damage'u z W, bo on zwiększa HP.
Tu musi być coś kurwa dobrego za jeden. Okej, wyszło git w sumie. Chyba tak było, że tak.
I to w chuj HP, zresztą atak damage też daje aż oczywiście, więc też dobrze.
Ionia.
No, też 3.
Place was so damn quiet.
4.
You wanna go?
Nie, to
Double kill.
Nice.
An enemy has been slain.
Mój team przynajmniej robi robotę.
2.
Tyle szczęścia.
Has destroyed a turret.
4.
Ja jeszcze blue buffa jej ukradnę, czy tam mu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Jadę.
Only one of us is leaving.
1. 3.
No tapping out my pit.
4.
Ja chcę ten turret z topa ściągnąć.
5 się dostaje.
Kurde, ale chyba to nie jest mi pisane.
5. To jest taki wolny jestem.
Jak ja jej nie złapałem z tego?
Actually jest.
E?
No.
Ej, z czego ja dostałem takiego slowa? Ja nie mogłem użyć nawet erki.
4. Przynajmniej
Od tej Mel chyba dostałem takiego slowa.
1.
Ja nacisnąłem na Q, które mi dodaje w movement speeda, jak chcę iść do wroga, nie?
5.
I ja dostałem slowa, że ja nawet z Q nie mogłem dojść do tej Fiory, a chciałem ją zultować.
Nie,
Slain.
Jakby zultował tą Fiorę tu z góry, to nie dość, żebym ją zabił, to jeszcze bym, mi się wydaje, że uciekł, bo miałem flasha.
Kill.
Tylko naprawdę, dostałem takiego slowa, że nie mogłem się praktycznie ruszyć.
5.
Ale ta Mel mi chyba takiego slowa wyjebała, bo Wukong slowa z Q nie daje.
Legendary.
Wyjebane.
Shut down.
Ale już nieważne, i tak zginąłem, a teraz chcę całego Blue Maila.
1.
I potrzebuję teraz zbudować sobie jakiś item pod MR, bo gram w tą Akali zjebaną, chociaż ona i tak ma
No i w sumie siłę się idealnie.
Thinking about throwing in the towel.
9-4.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra, teraz trzeba iść przepuszować mida.
2.
Bo bota i topa mam otwartego, więc teraz zostaje jeszcze mida przepuszować.
4.
Nothing people hate more than a guy who makes it.
1.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
1 tylko.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ja już biję 1600 damage'a z Bloodmailem.
Kurwa mać, no i chuj, no i dwa.
Ze Sterakiem jeszcze biłbym więcej, ale ja Steraka teraz zbudować nie mogę.
They all watch.
3.
Bo ja muszę zbudować jakiś emer pod tą Akali, bo ona mnie zone-shotuje za chwilę, bo ona już ma 3 itemy. A ja nie mam ani jednego emera, nawet butów pod emera nie mam.
4, 4, minusy. 5. No i sobie by było idealnie, gdyby nie to, że by to tak.
Oh, the line of people trying to take me down.
1.
Dobra ludzie, my robimy smoka za minutę.
3.
Mamy już dwa smoki, bo ten Yasuo na ADC w ogóle ma 13 killi.
2.
An enemy has been slain.
2, 4.
Slam
An ally has been slain.
Kurwa, pięknie Demon Slayera za wysoko dałem. Tam jest.
An enemy has been slain. Shut down.
Looks like I brought my fists to a knife fight. Honestly, I feel bad for the knives.
Kurwa. No i chuj, czołg taki.
Your team has destroyed a turret.
Co, GG ludzie.
You have slain an enemy.
4.
Dobra, Akali zamordowałem, a to najważniejsze jest w sumie.
You have slain an enemy.
Ja ją zabiłem z tego, bo ja byłem pewny, że ja jej nie zabiję.
1. No i zajebiście. No i naprawdę idealnie.
XD. Kurde, choćbym chciał ją zabić, to jej nie zabiję. Ale mogę skończyć grę.
4.
GG.
Victory!
2.
Fajna gra, podobało mi się, ciekawe.
I 5.